Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Raft. Gra ze mną Marvin.
Tak, grabia! Trzeba się drzeć.
Co się stało? Czemu się zadarł?
Nie wiem.
A, na początku trzeba mordę drzeć, żeby zaciekawić widzów. Czytałem gdzieś o tym.
Znaczy się, to ty zrobiłeś takie cześć, witam was w Raft!
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Raft.
A weź taki challenge, witaj się tak na odcinkach, ja ci będę pomagał.
Znaczy, jak tak będziemy się witać, to na pewno będzie lepiej, ale jak będziemy gadać o tym witaniu przez tyle minut, co teraz, to na pewno to nie pomoże nam.
To się wytnie.
Ta, zesra się, nie chce mi się wycinać. Mi się chce pić, człowieku, a nie mam kubka. Masz kubek?
Mam, już ci daję. Ja już się napił piwa.
Dzięki.
Nie wiem jak ty.
To zrób piwo.
<laughs> Oj, jakby się dało.
Jakby się dało zrobić, to Marcin by przerobił tratwę na bimbrownię.
Oj, uwierzcie mi, że tak by było.
Tak w ogóle, to... Ja tu piekłem ostatnio jedzonko, nie? I czekaj, bo gdzieś kuźwa... O Jezu!
Tratwa.
Co?
Tratwę widzę.
Gdzie? Aha, bez kitu. To ty rób, a ja tą upieczoną rybkę tu odniosę.
Znaczy się ja mogę... Słuchaj, to ty zajmij się ogólnie zbieraniem i tak dalej, ja będę się rozglądał, czy nie ma jakichś wysp, bo jednak to jest potrzebne. Mam 4 cegły, a w tym odcinku chcemy zrobić już piec. Bo gliny mam...
No, jak chcesz.
Nie, to nie jest glina. To jest miedź.
Jeszcze raz mi ten ptak wyląduje, a wyjdę z siebie, nie?
Wodstwo. <laughs> Macie challenge dla kamyka. Wylądujcie mu na tratwie, a on wyjdzie z siebie.
O kurde, o kurde, o kurde. Tak w ogóle to mieliśmy problemy dziwne przed nagrywaniem.
Co?
Ja na przykład wydawało mi się, że rzucam, a nie rzucam. Potem rekin gryzł sobie coś od dupy i ptak leciał na siedząco. Także ciekawe.
Znaczy się, słuchajcie, bo to było coś takiego, że rekin u mnie gryzł przynętę, której nigdy nie zrobiliśmy. O, tu macie. Tą przynętę dla rekina. To w sumie tylko 2 sznurki i jakiekolwiek ryby, znaczy się surowy śledź i okoń.
Ja jestem pewien, że nic mu nie rzuciłem, naprawdę.
I mi chodzi, że możemy zrobić przynętę i go zabić. Na wyspie. Znaczy się, mamy okoń i mamy śledź.
Ty, bo ja mam jakieś błędy. Ja rzucam i mi postać nie rzuca, nie?
Nie wiem czemu. Kurna, ta tratwa tak płynie, że...
O, musiałem zrestartować tego. Swoje ramię do rzucania. Ja mam wiosło, mogę podpłynąć do tej tratwy, jak chcesz.
Zrobiłem... To płyń, płyń. Ja zrobiłem 2 przynęty, więc pod wyspą mu damy tą przynętę, spróbujemy może go zabić, jak nie, to po prostu będziemy wtedy mogli zbierać, nie?
Zapraszam wszystkich na naszego Discorda wspólnego. Możecie tam się dowiedzieć wcześniej o odcinkach i pogadać z nami. Oraz zapraszam na nasze Instagramy, tam możecie dowiedzieć się wcześniej o odcinkach też. Same stonksy, także myślę, że no warto.
Tak, tak.
Jeszcze raz usłyszę tego ptaka, to wyjdę z siebie, nie?
Macie challenge, robimy ptaki na live'ie. <laughs>
Pokazujemy na live ptaki i Bartek wychodzi z siebie. Taki odcinek.
Tytuł odcinka nawet. Albo live'a.
Live'a bardziej.
Wiesz, co chciałem zrobić?
No.
Wyjąć zapalniczkę jak to wreszcie.
Ty, bez kitu, nie? Ja w The Forestie zapominam czasami o tym.
O Jezus.
A, byłem lepszy.
Tak, bo jak gdzieś tu widziałem
Co?
wyspę. Tak jakby. Dobra, płyńmy w tamtą stronę. Coś mi się tam mignęło.
Widziałeś wyspę, oszalałeś. W ogóle maść z pnącza mam.
Skąd?
No bo mam, bo ten. Potrzebujemy jeszcze 3 z tej skrzynki. O Jezu, o Jezu. O Jezu, rekin.
Znaczy się ja mam wodorosty jak coś.
Ham jeden.
Jeden wodorost mam, to można zawsze tam zrobić.
Jeden wodorost.
No ale do tego trzeba piec.
Mam beczunię.
Surowa makrela.
To surowa?
Makrela. Ja rybki sobie łowię.
Trzeba beczki zbierać, może gdzieś maść będzie.
To znaczy się właśnie bardziej bym się spodziewał to ze skrzynek ta tratwa.
Z beczek nie? Z beczek nie leci?
Nie, nie leci.
Małż da się zjeść?
Nie wiem.
Bo mam, zobacz, duża ona jest?
Pierwszy słyszę.
Jak trzymam w ręce?
Ja jej wcale nie widzę.
Nie widzisz małża?
U mnie to nie masz nic w ręku.
Ja z tym małżem mogę zrobić.
Wydawało mi się, że widziałem to.
Nie mogę też upiec małża.
Oj, ktoś telefonu nie wyłączył.
Dziwne. A, bo to Zuzi. Potrzebujemy układ scalony, żeby zrobić zraszacz.
Układ scalony jest też potrzebny do radia i tak dalej.
Dostarcza tyle...
Wątpię sobie.
Odbiornik odbiera pobliskie sygnały radiowe. Chciałem przeczytać polskie. Ty, małż przydaje się do robienia ptasiego gniazda. Aha! Dawaj mi tego małża. Bo można nim odkryć coś. Widzisz? Jaki ja jestem sprytny? No, pogratuluj mi, no.
A skąd ty masz tego małża w ogóle?
Pod wodą był.
Lornetka się przyda właśnie, po to chciałem tą butelkę. Gniazdo, jak zrobić gniazdko?
Kurde.
Gniazdo. Gdzie tu się gniazdo robi?
Jakiś garn?
Ile mamy suchych cegieł? Kurde, zaraz się wkurzę.
Potrzebujesz jeszcze... Potrzebujesz 6 liści palmowych, 6 desek i ogromną noż. Coś mówiłeś?
Nie mam 6 desek.
Ja mam. Proszę.
Daj.
Coś mówiłeś o cegłach chyba.
Ile masz desek? Ile masz cegieł?
Nie. 4. 4. Bo jedną dałem na piec, żeby odkryć.
Trzeba zrobić.
No, zbieram na ten piec, dlatego chcę na wyspę jakoś dotrzeć, żeby glinę i piasek. Masz glinę?
Nie, mam, czekaj. Ja zbuduję te gniazdo dalej, żebym mógł sobie lądować, żebyśmy mieli jajka.
To... Tu, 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 tu.
Tu, niech będzie tam.
No bo rekin to wpierdzieli.
To jak tutaj się wpierdzieli?
Normalnie. Rekin Marek to on jest taki, wiesz. Tutaj bym dał bardzo najbezpieczniej.
Masz glinę.
To jest miedź.
A tu masz glinę. Pomyliłem się, no.
Kurna, ludzie do mnie już przyszli.
Mamy coś, żeby odkryć? Chyba nie.
12 miedzi. To nie jest tak źle. Ile masz w ogóle metalu na przykład?
17.
Ja to do skrzynek odkładam.
Zaraz też odłożę.
Ja te projekty to można chyba wywalić. Bo je tutaj już mamy w stole. Jest zbiornik, antena.
Nie. A, tak, masz rację, masz rację.
A nam tylko miejsce w skrzynkach zajmuje. Słyszysz w ogóle...
Wywaliłeś?
Ta, słyszysz w ogóle tło u mnie?
Jakie tło?
No ludzi, bo przyszli, wszyscy się drą, kurna, nie potrafią inaczej.
A nie, nie słyszę.
Wrócili do domu.
U mnie to samo.
Przerąbane.
Nie da się tak.
I trzeba się drzeć, bo ich więcej nie będzie nikt usłyszeć. To samo jest jak włączą live'a, to nagle wszyscy się budzą do życia.
A. O no, to jest idealny moment. Ty włączasz live'a, a tu nagle wszyscy sobie przypominają, że istniejesz.
Tak.
Ciekawe, kiedy ten typek przyjdzie z tym netem.
No wtedy drastycznie będzie się trzeba odcinek skończyć. Ale ja już widzę, jakie ja będę z tego miał plusy
Czego?
twojego internetu.
To znaczy? A.
Zero lagów. <laughs>
Ojej. A jestem tego zdania, że będę mógł w końcu pobierać gry.
To może w końcu pobierzesz No Man's Sky? Ty, tak w ogóle TX4 Foundation chciałem, nie?
Co?
Ale coś mi nie działało.
Czemu?
Nie wiem. Zgaduję, że przez ten Reshade, bo niechcący go zainstalowałem na każdą grę opartej na grafice Vulkan. Co No Man's Sky i właśnie X4 Foundation na przykład na tym jest i Farming podobno też, chyba.
Na tym jest też Doom.
Ta. Ja nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam, a to mamy od razu w sterownikach karty graficznej.
Ty, młotek gdzieś zgubiłem. Ty, ptak siedzi w gnieździe. O kurde, tam jest wyspa duża. A nie, to jest księżyc, nieważne.
Weź mnie nie strasz. No, ale No Man's Sky też mi się nie chciał uruchomić. Widzę wyspę, dobra. I to, ej, nie jest mała.
O, bez kitu, spora nawet.
No nie, tam jest jeszcze jedna.
Gdzie?
I tam jest flaga. Ja wolę na to z flagą lecieć.
No, tamta jest ogromna. Spora nawet. O, dawaj, kieruj tam, kieruj byku.
Płyń, płyń tam, wiesz, wiosło i lecimy.
Bardziej na prawo, o tam.
Będzie trzeba zapamiętać, że tam jeszcze jedna wyspa jest.
Kotwicę zrób.
No. O właśnie. No ale...
Wykierowałeś dobrze żagiel?
Tak.
Tam może być statek na tej wyspie.
Znaczy się, ja widzę tylko flagę. No, ale...
Duża ta wyspa, tam jeszcze za nią jest taka góra mała nawet.
Chciałem po prostu zrobić ten...
Tak, jest statek tutaj. Co zrobić?
Jest!
Chyba tak, tu po lewo to statek.
Tą grę X4 Foundation, bo jest fajna, ciekawa, to może na live'a by była.
No co chciałeś? A, myślałem, że chciałeś na multi.
Znaczy się na multi X4 Foundation się nie da.
A.
Znaczy się to tak dziwnie trochę działa te multi.
To znaczy?
Jakby to wytłumaczyć. Że jak się już zaprogramujesz, zalogujesz tam, tak, na Kraku też można, na te multi, to niby jesteś na multi, ale tak naprawdę to jakieś boty latają ników graczy. Tak naprawdę graczy nie ma, grasz dalej na singlu.
Masz deski?
Ej, byliśmy kiedyś na tej wyspie.
No byliśmy na podobnej.
Wyjdzie, że krążymy w kółko. Dobra, trzeba zapamiętać, że ja stąd widzę tą wyspę, będzie trzeba zawrócić.
No tak, widzę statek.
Pamiętaj, będzie trzeba zawrócić. A stać nas na jeszcze jedną kotwicę. W sumie to ja zrobię więcej tych kotwic.
No zrób. Ze dwie jeszcze, żebyśmy na zapas mieli w razie nagłej potrzeby, nie? Tu. Spróbuję bardziej po lewej zaparkować tratwę.
Dobra.
Ptak dalej cały czas siedzi u nas ptak, nie?
Może sra.
Co, rzucasz kotwicę?
Ta. Są tutaj rzeczy, będzie trzeba nurkować.
No to kotwica i mamy czas.
Dobra. Znaczy się, ja mam jeszcze przynętę dla rekina.
I tu chyba czapka kapitana może być kolejna. Chyba
Tak, to sobie ją weź.
Znaczy się ja mam pilota.
Znaczy, chciałeś czapkę kapitana, nie?
Ale mam pilot. Deski.
O, sztabkę metalu mamy.
Ma siekierę. O! Fajnie. O właśnie, tutaj jest ten grzybek taki dziwny, chodź zobaczysz. Tutaj grzybek mam.
Tu może być ten, tu mogą być te glony.
Glony były na poprzedniej wyspie też, mówię, wodorosty znalazłem.
Chodzi mi o tą maź.
No to trzeba to przepalić w piecu tą maść. 4 glony powstają.
A.
To co, rzucać przynętę?
To. Nie wiem w sumie, jak chcesz.
Bo tutaj widzę rzeczy, a chcę to wyzbierać na piec w końcu.
No, możemy, rzucaj. Jeszcze przerukam, czy nic tu nie ma.
To żem rzucił. Dobra, czekać aż ten rekin podpłynie pod tą, ale ja już idę nurkować. Widzę gliny sporo.
Ja spróbuję znaleźć piachu coś, nie?
Nie, oła, czemu mnie atakujesz?
Bo nam potrzeba.
Tam masz kurna przynętę, gościu.
Gościu. Kurde, na razie nie widzę żadnego.
No, czemu on nie chce tej przynęty? Jakoś się chętny na tą przynętę jest.
Może nie smakuje mu. Kiepskiej jakości mięso pewnie daje, żeby zaoszczędzić.
Taką pyszną zrobiłem, że albo za blisko rzuciłem, bo mi się źle rzuciło.
Mam jeden piasek.
Może teraz. Może teraz zadziała. Jeden, a potrzeba dwa na jedną cegłę.
Ale jeszcze cegieł brakuje nam dwie.
Tak. Znaczy się i tak.
To nie dużo nam brakuje.
Dobra, załatwił się tym przynętą, idziemy.
A, ja cały czas sobie pływam, tylko że na razie jeden piasek znalazłem. I dużego małża. Lepiej go wezmę, nie?
Tak, im więcej gniazd, tym większa pewność, że nam kurna nie będą pływać w tym. Nie będą latać na ogródki, nie pływać.
Jestem ciekaw, jak długo ta przynęta go zajmuje.
Dobra, widzę kolejny piasek.
Ja tylko jeden znalazłem na razie. Powiem ci, mało go tutaj jest.
Piasek widzę jest najrzadszy.
To możesz luknąć zaraz ile minut odcinka?
No, ale mam ochotę na więcej dzisiaj, Rafta, ci powiem.
A, no dobra, zobaczymy, czy mi na to pozwolą.
15.
O, sporo dosyć. Szybko czas minął. Wiesz co, dawaj na tą inną wyspę.
No ja tu mam dziurę.
Ja tu jeden piasek znalazłem zaledwie.
Znaczy się nie obtoczyłeś całej wyspy.
No, praktycznie, żebym całą obtoczył.
Ja się jeszcze rozglądam.
No luzik.
Widzę kolejny piasek. I co?
Można przynęty robić więcej do tego rekina, wtedy spokój jest.
Ta. Jedną źle rzuciłem, przez co tak kiepsko.
Całą przelukałeś tą łódź?
Ta. Czy się możesz zobaczyć, czy czegoś nie podniosłem. No nie! Marek zjadł przynętę.
Szybki jest.
Bardzo szybki.
Żarłoczny. Czekaj, ja spróbuję znaleźć swoją tratwę, bo nie mogę jej znaleźć. Dobra, mam. O, mamy.
Ja znalazłem sporo piasku.
Nie mamy jajek na razie. Co tu znalazłem? Nic ciekawego w sumie. Szkło znalazłem.
Już popłynął rekin.
I dwie sztabki.
Weź zajmij gdzieś tam rekina.
Dwie sztabki metalu i szkło znalazłem. Ciekawe, jak ja mam ci zająć go.
Ja tutaj jeszcze deski. Nie wiem. Zrób przynętę i rzuć koło statku.
Czekaj, popłynę sobie, to może... O, no zajął się mną. Ja sobie beczki podnoszę.
Bo ja się tu jeszcze rozglądam za tym piaskiem, bo mogłeś go ominąć, bo już dwa znalazłem. A ten piasek jest taki.
Kurde, a może nam się respią inaczej, wiesz, że ty widzisz tyle, a ja tyle.
A czy się ten piasek jest tak trochę ledwo widoczny?
Mam drugie radio, jak coś.
No to nieźle, będziemy kurna dwa radia mieli. Dalej masz tam Marka?
Nie wiem, nie widzę go. Gdzie jest Marek? Płynie w twoją stronę.
A ja mam piasek. Mam już na dwie cegły. Bo ty masz jeden piasek, ja mam trzy.
No, spoczko. Czy starczy nam?
Marek!
Starczy nam.
Marek!
Nie drzyj się, stary.
Słuchaj, ugadaj. Ała, ugadajmy się, no kurna, kupię ci flaszki i będziemy pić razem.
Mamy już tego. Na cegły.
A nie chciałbyś więcej piecy?
Jeden na razie nam starczy, bo chcę zobaczyć, jak on działa.
No ja wiem, jak działa. Dajesz deski, wsadzasz tam jakąś rudę albo coś.
Dobra, fajnie, chodź.
No idę. No co za Marek wziął mnie w dupę.
Wyrzucam te niepotrzebne rzeczy.
I co, płyniemy na tamtą wyspę?
No, można.
Dobra.
Mam dwie sztabki metalu.
Rzuć mi piasek.
Nie wiem, po co był metal.
Rzuć mi piasek. Do broni najlepiej. No ale do kotwicy chyba. Tak, do kotwicy potrzebujemy jeszcze jeden metal. Mewa.
Dobra, to płyniemy, no.
Gdzie ta była wyspa? Gdzieś tam.
Nastawiony żagiel jest z jej strony. Tam gdzieś była.
Tak?
Ta, ale chyba zniknęła. Jeśli chodzi o flagę, to było na przeciwną stronę flagi.
Zaraz zobaczymy.
Gdzieś tam było.
Zaraz może się pojawi.
Rekin, rekin, nie mam dzidy. Nie mam dzidy, rekin nam gryzie tratwę. I zeżarł.
Czemu dzidy nie umiesz zrobić?
Nie chce mi się drewnianej, drewniana jest taka sobie.
No ale go spłoszysz, a tak to nam rozwala tratwę.
Czemu ty wywalasz nasiona arbuza i pióra?
Bo nam nie są potrzebne, mamy pióro od dużo. A nasion arbuza tak i tak nie mamy gdzie posadzić, ja zajmuję ekwipunek.
Jest wyspa. Dobra, widzę wyspę.
No ja też. Ustaw żagiel idealnie na nią.
No właśnie ustawiłem.
I możesz tą beczkę zebrać, która jest naprzeciwko nas.
No dobra. Cegły się robią, to zaraz będzie piec, ale piec chcę gdzieś na środku, bo to jednak droga rzecz.
Jezu, i nas zawalisz tak nas na środku, nie będziemy mieli co robić. Połóż gdzieś tu obok po prostu. To się złapało chyba w siatkę.
Pytanie, czy mnie stać? Ja mam odpadków i gwoździ. Odpadki.
Przelukamy tą wyspę i będzie można kończyć odcinek.
No tak.
Mamy na kolejne 2 dni odcinki. Tak właśnie fajnie jest, nie? Nagrywać codziennie, tylko raz na pewien czas po parę, nie?
No, ale są ludzie, co nie mają czasu, by nagrywać więcej odcinków w jeden dzień, chyba że planują jakiś wyjazd, to wtedy to robią.
Znaczy moim zdaniem u nas to najlepszy ten sposób. Bo jak już nagram jeden, to już mam więcej czasu wtedy, wiesz, i nagram więcej. Teraz na przykład nie wiem, czy nagram kolejny z Rafta, nie?
A jeśli chodzi o gniazdo, to chyba tylko pióra nam to zbiera.
A widziałem, że jajka były.
No nie wiem, kurczę. Jak na razie tylko pióra mamy.
Pieczesz czasami jedzonko?
Nie, ja zapominam.
Więcej skrzyń trzeba zrobić.
Tych większych oczywiście.
Zrobisz dużą skrzynię jedną zero?
Na razie czekam na cegły. Nie wiem, ile ta skrzynia... Ojejku. Droga jest. Miałem potem desek na piec. Trzy deski potrzebne do pieca. Fuck.
Masz desek 10.
No to mnie stać.
Ale zrób koło tamtej. Będzie git. Ta wyspa to jest taka zwykła mała wysepka.
Tak? Może być tak wyspa? Raczej skrzynka?
No idealnie. Tam trzeba materiały chować, których nie używamy cały czas. Płynie ta tratwa w ogóle?
Oj nie.
Nie, stoi w miejscu. Dobra, rzucam tu i chodź, lecimy. Przynętę Markowi rzuć czy coś.
Ojejku, to żeś mi dał misję.
Ojeju, ojeju. Marek, Marek.
Dawaj na te ryby.
Markowi nie da się całkowicie uciec. On zawsze cię dopadnie. Sikierę mamy?
Ja pierdzielę, nie stać mnie na przynętę. Nie mamy siekiery, trzeba zrobić
Czego nie mamy na przynętę?
jakiegoś okonia. Bo to śledź i jakiś okoń idzie.
To, a jakbyś ten... A dobra, ja spróbuję złowić rybkę.
No taka niebieska, dziwna.
A bo dobra.
Taka okrągła.
W sumie to na tej wyspie nie mamy tego. Zbytnio co szukać.
Ja nie wiem, czemu za każdym razem jak gram z tobą, to mi się ta litera O włącza, czyli licznik FPS-ów. To tak szpeci mi ekran.
Ta wyspa nie ma tego rafy koralowej, na której możemy pozbierać surowce.
Może jest z drugiej strony.
Może, ale nie wiem, z jednej strony nie ma.
Kto mnie woła?
Co?
No jakiś Marcin, coś mnie woła. <laughs>
Tutaj niby jest, ale tu jest taka dziwna.
Na razie to ciemno będzie zaraz. No nie no, ciemno się robi, a mi się cegły nie wysuszyły.
Tu nic nie znajdziemy.
Kurde, w tym odcinku nie zrobimy tego pieca. Chciałem, żeby był tytuł odcinka.
A z czego ci brakuje?
No cegły muszą się wysuszyć, ale jest ciemno.
Aha.
Dobra, wysuszyły się, nieważne.
Ale mam piasku, jednak cofam to.
Zbieraj, zbieraj, bo gliny.
Tu jest 10-15 piasku, nie?
Zbieraj, bardzo potrzebne nam to.
Zbieram tylko tlen, musiałem załadować.
Dobra, pytanie, gdzie ja mam ten piec postawić?
Gdzieś na środku.
Może być przy stole badawczym.
No jak chcesz. Ja już tu zbieram piasek sobie.
U mnie... Dobra, ty chciałeś dużo mazi z pnącza.
No. 4 aż.
Akurat mam 4 wodorosty.
Ty. To jest tyle materiałów, że hit.
No, Marek akurat jest zajęty tratwą, więc leci do ciebie chyba. Płynie, znaczy. Znaczy, krążysz wokół tej wyspy, ale co ono robi, to nie wiem. Masz dużo szczęścia na razie.
Gliny potrzebujemy.
Też gliny. Mam 4, ale potrzeba gliny na ten.
Mam 4 gliny i 7 piasku, to już jest ze 2 razy tyle materiałów.
Znaczy się dwie gliny i dwa piasku na jedną cegłę leci.
Ale od wyspy daleko odpłynąłem, ojej. Dobra, dopłynę na tratwie i kończymy odcineczek, nie? Zapraszam wszystkich na Discorda oraz Instagrama naszego. Znaczy Discorda naszego, Instagrama to nasze osobne. Sztorm się robi, nie?
No. <laughs>
Co?
Tak, jest coś tak wiecznie ostro teraz. A jeśli chodzi o ten wyspę, to możemy pozbierać materiały poza odcinkiem. Płynie do ciebie.
Można? A, ominąłem dziada. Jak płynie prosto na ciebie i chce cię chapnąć, to wystarczy, że podskoczysz.
Ja się staram zdobyć tą rybę.
Dobra. Co, kończymy?
Tak. Kończymy, pokładamy się tutaj.
No, także dziękuję wszystkim za oglądanie. Tak jak mówiłem, zapraszam na nasz Instagram oraz wspólnego Discorda, tam dowiecie się wcześniej o naszych filmach, także trzymajcie się, cześć.
Mam przynętę. Pa, pa.